O, gitara, teraz widzę czat, tylko że na telefonie będę go miał. Dobra. Edytuj w studiu, zamknij. Zarządzanie. Transmisja. Okej. O, siemano! Kolega po fachu. To znaczy? <laughs> Czekaj, bo... O, mam dwa czaty teraz, gitara. Teraz wszystko widzę. Sorry, dopiero ogarniam na YouTubie to, bo nie, nie umiałem wcześniej. Ale już się um- naumiem zaraz się. O nie bij mnie tu, poczekaj, gościu. Dobra, chwila. Yy, siemano, Els, Nathan i Mario. Dajcie mi sekundeczkę. Ja w ogóle O B S-a nie ogarniam. Da się jakoś czat z tego O B S-a wyjąć, żebym jak sobie miał na ekranie? Nie da się w ogóle. A to? Wydziel okno czatu? Też nie. Ej, one z tej dziury tu wychodzą. Kto pierwszy dał like? A ktoś dał lajka w ogóle? Da się dać lajka? <laughs> Siemano, fajnie. <laughs> Nie ogarniam jeszcze. E, chwila. Kamera, utwórz wirtualną kamerę, tryb studia. No to nie, nie chcę. Cięcie, przejście. Nie wiem, nie ogarniam. Jak jest tu ktoś z was, ja widzę cztery osoby. Jak ktoś spośród tych czterech osób, które są, ogarnia O B S-a, to weźcie mi na Insta, napiszcie, jak to, jak to po wszystko potegować. Stacja Shell, a, no zaraz przeczytałem stacja Shell. Kurde, robiłem na stacji tyle lat, że powiem ci, że kontentu na to mam mnóstwo. Głównie na TikToku, nie wiem, czy, czy widziałeś, na TikToku jest codziennie nowy film dodaję. Na YouTube'a w sumie też, ale jeszcze te starsze wrzucam. Bo generalnie... No kto się na stacji pracował, to się w cyrku nie śmieje, a ja pracowałem tyle, że mam tak łeb zrasowany tym, że już na razie nie chcę tam wracać. I nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek będę chciał. Wiesz co, tu głównie chodzi o godziny pracy i dni pracy, nie? Że tam tak naprawdę ja pracowałem, jak wypadło, tak robiłem. Co mnie bije niewidzialnego coś? Jak wypadło mi, że robiłem Wigilię, to robiłem Wigilię. Stumble Guys? Nie znam, a co to jest Stumble Guys? Czy dobrze to czytam w ogóle? Ej, jaki ładny domek gościu ma. Ładnie, ładnie. Tylko jak tu na górę wejść? Tędy? Tędy. No i gitara, Mario. Mario, a ty długo na Shellu robisz? To jest twoja dorywcza praca, czy to już na stałe tam zostajesz?
Nie wiem, co to jest Tumble Guys, sorry, mordko, nie mam pojęcia. Ej, ja łóżko chcę znaleźć u niego, bo to nie jest mój dom, generalnie to jest dom kumpla, a... Nie wiem, gdzie on ma łóżko to jakieś. Łoże. Ej, czat, to dawaj mi info, gdzie jest ta stacja, to ja tam wbijam do was normalnie. Nagramy se filma. <laughs> Ale dużo dostaję wiadomości, wiesz, od pracowników stacji, że dzięki temu, że ktoś o tym nagrywa, to oni się lepiej czują. Jakby siedzisz na zmianie w robocie i mówią, że widzą ten film i od razu się humor poprawia, że są w centrum fajnej akcji wydarzeń. <laughs> No bo jednak to wszystko, to co ja nagrywam, to nie jest wymyślone, nie? Ja większość, znaczy większość. Wszystko to, to napisało życie, scenariusze napisane przez klientów. O matko boska. O! Yy... Słyszałem o tym, o magnesie do, neodymowym, że różne tam ludzie pasje mają związane z tym. Spoko, jak, jak działa i da się z tego jakoś fajnie dorobić, spoko. Aż sam się chyba zainteresuję tematem. I czemu nie mogę się położyć? A, potwór. Kurde. Ej, do Magdalenki mam rzut beretem, przecież przez Magdalenkę jechałem jak z Grójca jechałem do Janek. To przecież kawałek. W sensie kiedyś, bo teraz trasę zrobili mi od Rawy Mazowieckiej, bo ja w Rawie Mazowieckiej mieszkam. To teraz mam bliżej stąd, ale generalnie... Dobra, włączę z komentem. Yy... Ja screena zrobię tego, ja tam wbiję na tą stację, stary. Będę przejeżdżał, to wbiję. Lesznowola. Kurde, ja w Lesznowoli występowałem jakiś czas temu. Coś mi się kojarzy. No, gdzieś występowałem w Lesznowoli. Na jakimś weselu. Bo ja występuję też jako iluzjonista, wiesz? Od sześciu lat jestem iluzjonistą z komediowym programem fajnym sobie występuję. Na weselach, chrzcinach, osiemnastkach, poprawinach różnych takich. Yy... Kot był potworem? To uciekam przed nim. Jak chcecie w ogóle gracie, może dołączyć tutaj, bo to jest serwer dla widzów. No, co prawda z TikToka, ale jak chcecie, mogę was to wpuścić. Lesznowola. Normalnie do Lesznowoli jadę. Dobra, mam sporo drewna. Ja generalnie tutaj chciałem sobie wybudować zamek. Eee, potrzebuję łopatę. No ej, bez kitu, jak się odzywaj do mnie, mordo, ja wbijam do was na tego, na stację. Ja uwielbiam wchodzić na stację paliw, jak ja gdzieś występuję, bo ja występuję, mówię, w całej Polsce. I jak gdzieś jestem daleko i wchodzę na stację, to uwielbiam, jak ludzie mnie poznają i mówią: o, myślałem, że pana tu nie spotkam. <laughs> I ludzie, pracownicy tej stacji się jarają, często właśnie jakieś tam TikToczki nagrywamy, ale to bardziej takie dla znajomych. Gdzieś ostatnio byłem na stacji. Wie pan co, bo koleżanka na zmianie często pana ogląda, możemy nagrać dla niej pozdrowienia? No i na tej stacji nagrywaliśmy normalnie pozdrowienia dla jakiejś tam dziewczynki, nie? Czy tam jakiejś kobitki, nie wiem kto to był w ogóle, czy kobieta, czy nie.
W sensie młoda czy stara. No ale chodzi o sam fakt, że wiesz, że to fajne, wchodzisz na stację i proszę cię o pozdrowienia dla koleżanki, której akurat nie ma dzisiaj na zmianie. <laughs> Ja uwielbiam, mówię, uwielbiam jeździć po różnych stacjach, wchodzić. No czasem mnie nikt nie pozna, ale generalnie pracownicy stacji paliw to naj, moje największe y, grono odbiorców na TikToku, nie? I ci na, e, na tych stacjach bardzo, bardzo ogarniają, że ja to ja. Jak to na twojej grupie? Co to znaczy na twojej grupie? Jaką grupę masz? Jakąś tajną? Hm. Jak masz jakieś pomysły na filmy, to stary, ja jestem otwarty na propozycje. Dzisiaj nagrałem kilka części stacyjnego bingo, bo stacyjne bingo to moja, moja ulubiona gra i najlepsze wyświetlenia mi robi na TikToku też. Dzisiaj nagrałem cztery części samego stacyjnego bingo, więc y, od jutra, jutro będą się pojawiały. Jutro o czternastej wleci pierwszy, y, kolejna część w ogóle tego stacyjnego bingo. I autentyczna historia, jak babka u nas myła y, sobie samochód benzyną z y, parka jakaś przyjechała, nie? Młodzi ludzie, tam około osiemnaście dwadzieścia lat. I y, przewodem z benzyną polewali sobie szybę, a chłop wycieraczką mył tą szybę, bo oni myśleli, że to jest do tego, nie? Nie wiem, jak ludzie myślą, jak, jak wyciągają takie wnioski. Hm. Jak masz na imię? Grupa Neodymowi na F B. Ja mam na imię Kacper. Kacper Wlazło na Facebooku, możesz mnie znaleźć. Piękny i boski Kacper Wlazłowski. Yy, nie wiem, jak oni do tego doszli, że benzyna z dystrybutora to jest do mycia szyb. I oni lali tą szybę. Maska była gorąca, samochód zapalił, w ogóle cyrk, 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 cyrk. Znaczy samochód, no to się zaczęło. On przybiegł po gaśnicę, no... A. Długa historia, ale autentyczna. Nie jest ani grosza zmyślona. I to wleci jutro na TikToka, bo zrobiłem z tego stacyjne bingo, nie? <laughs> Bo Wlazło to jest moje nazwisko generalnie. Więc jak nie ten, nie... Już piszę, spoko, spoko, po live'ie ci odpiszę. Bo teraz sobie chciałem tak o chwilowo, bo w ogóle testuję te live'y na tym. Akurat na przykładzie Minecrafta, bo kiedyś bardzo lubiłem. Natomiast chciałbym sobie móc czasem, bo widzę, że grono odbiorców na YouTube mi rośnie. Jeszcze kilka tygodni temu miałem dziewięćset osób, już jest ponad sześć tysięcy. I chciałbym sobie z tymi ludźmi pogadać, ale nie wiem, widziałem ile osób będzie i czy będzie dużo, czy mało. Może też kiepska pora, bo ludzie dopiero z pracy wychodzą i tak dalej. Może wieczorkiem bardziej, no ale tak chwilę. Testowo. Chciałem pogadać.
Kacper, Kacper, nie Marcin, tylko Kacper. Marcina nie znam. Kacper, Kacper. Nawet y, profilowe mam y, mój ryj na ryju, znaczy na profilowym. W czapce Adidasa. Dobra, i tu generalnie bym chciał sobie zrobić zamek. Piękny i boski zamkowski. Ej, ten magnes neodymowy, kurde, to jest ciekawa zajawka. I powiedz mi, i to autentycznie ludzie... Yy, ludzie, ludzie wrzucają, wpadają im rzeczy do wody, bo ty rozumiem, że z wody to wyciągasz, nie? Tym magnesem. Jak to się dzieje? I to jest legal, bo na przykład ten wykrywacz metali już jest, yy, już na to są jakieś tam paragrafy kruczki, nie? A z tym magnesem jak jest? Ciekawa sprawa, bardzo ciekawa. Mariusz, widzę, że napisałeś, odpiszę ci po tym. Po live'ie to sobie pogadamy. Bardzo chętnie. Mariusz, to może jak ty robisz tyle lat na Shellu, to kierownikiem jakimś jesteś. Może załatwisz nam zgodę na nagrywania u was. <laughs> A może nawet masz chętnych na stacji, którzy by wystąpili. Dobra, spoko, ja cię przyjmę, mordko, po tym. Po live'ie nie ma problemu. Dobra, spoko. Po co miałbym komuś dawać twój numer, mordo? Na, na, na spokojnie, bez, bez tego, bezstresowo. Ja sam wiem, że są różne cyrki z numerami, bo mój numer jest publiczny. Ja mam numer telefonu tak otwarty, że każdy może go bez problemu znaleźć. Nie wiem, jak ciężkim trzeba by być człowiekiem, żeby nie znaleźć mojego numeru telefonu. I przez to, że jest on publiczny, no bo musi być publiczny z yy, tego powodu, że występuję dużo i moi klienci odzywają się na mój numer, bo już nie korzystam z menadżerów żadnych, yy, no to bardzo często dzwonią do mnie i robią sobie jaja przez telefon. Bardzo często. A ja już zablokowałem w ogóle możliwość dzwonienia do mnie zastrzeżonego, bo było tego za dużo. Jak kliknąć M cztery? Nie rozumiem. M cztery? Chyba F cztery.
Ha, czaję. Ja cię ob- obczaję. A masz tam jakieś filmy, czy to jest tylko po prostu nazwa? Bo jak masz jakieś filmy, to ja chętnie. Bo w ogóle mnie ten temat y, interesuje, wiesz? Tylko weź mi daj znaka, bo nie wiem, czy słyszałeś, jak wtedy pytałem, czy to jest legal wszystko. Bo wiem, że z wykrywaczem niekoniecznie. Siemano Nikodem, siemandero. Widzę, że im dłużej ten live trwa, tym więcej osób wchodzi i się odzywa, fajnie. Witaj obywatelu. W ogóle witaj obywatelu Nikodem. <laughs> Coś mnie tu zacięło się, halo. O matko, tu masz tych filmów. Ty, to ciekawe, że z tego jest zarobek jakiś. To zaczyna mnie interesować. Zarobek mnie interesuje. <laughs> Bo obecnie się spłukałem trochę z gotówki. Bo na czynsz wydałem i jestem spłukany, a że jestem chwilowo na bezrobociu, no to <laughs> kolorowo się zaczyna robić. Walka o przetrwanie trochę. Super, super. Mega mnie to jara. Znaczy pe- pewnie też w jakimś stopniu legal, bo pewnie idzie też zrobić coś illegal. Kurde, Magdalenka, no Lesznowola. Ja tak blisko, na rzut beretem. Fajnie, że są takie stacje niedaleko, które mnie kojarzą. Ja sobie chętnie odwiedzam takie stacje, naprawdę. Mam już kilka na liście, bo sporo osób też mnie zaprasza tak o, żebym wbił. I mam kilka takich stacji na liście, którym obiecałem, że przyjadę, ale czasowo ciężko ostatnio. Czytaj publicznie jako El Znatan? Nie, no spoko, ja wiem, że o takich rzeczach się na publik nie rozmawia, więc spoko, nie przejmuj się, mordo. Na luzie. Mordo, w ogóle ja do ciebie powinienem pewnie na pan mówić, jak ty już osiemnaście lat na stacji robisz. Pewnie masz z pięćdziesiąt, a ja do ciebie na ty na, napieprzam. Panie prezesie. <laughs> Dobra, ja sobie generalnie tu, jak, jakby ktoś się, nie wiem, czy ktoś ogląda to ze względu na to, co ja robię, czy po prostu pogadać, to tu planuję sobie zrobić taki zamek, jak się kiedyś w grach Minecraft robiło, taki typowo z fosą i taki obronny, z dziedzińcem i tak dalej, dlatego muszę sobie zrobić jak największy mm, teren i myślę, że ten już jest całkiem spoko. Myślałem, że czat mi się przewiesił. A wy po prostu nie piszecie. Nie wiem, o czym gadasz, mordo. Ja jestem w szoku w ogóle, jakiś teraz albo jakiegoś slangu użyłeś, ale nie wiem, o, o czym do mnie mówisz. Ale ja, cię, ja czytam, ja wszystkie wiadomości, które tu piszecie, czytam, więc możecie śmiało się wypowiadać. Tylko sensownie, ale tak, żebym się nie przerażał, że nie rozumiem. <laughs> Ej, no gitara, jak to wyłożę tutaj, to będziesz to z plac. Mało. Mało derta. No i tak będę z tego tu w pewnym momencie fosę robił, ale póki co muszę mieć rzut okiem na to, jaki, jakim terenem dysponuję.
Obserwujesz mnie na Instagramie, nie ma coś się stało? Nie rozumiem. O co chodzi? Czemu takim slangiem piszesz, mordo? Ja bardzo mało osób obserwuję na Instagramie i to takich najbliższych znajomych w sumie. Albo takich, których y, obserwuję y, z tego powodu, że ciekawi mnie, co robią, nie? Jakieś tam... No ciężko powiedzieć, no. Mało, w każdym razie nie robię spam konta, nie obserwuję masowo. Staram się głównie znajomych. Jakieś tam mm, technologiczne i z newsami, te, z ciekawostkami, newsami konta. Aha, no właśnie tak się domyśliłem, że coś robisz, nadużywasz tego słownika. Ale spoko. To musisz po, powpisywać to w ten, w sztuczną inteligencję, w ten chat G P T i zobaczyć, co ci będzie mówił. Dobra, ja będę kończył tego live'a generalnie. Za jakiś czas odpalę znowu, bo to było ciekawe doświadczenie. Będę streamował. A wy jak chcecie ze mną się skontaktować, to zapraszam na Insta, ja chętnie z wami popiszę. Siema!